Hej Ponkersi, z tej strony Dakann. Jak wiecie lub nie, jestem scenarzystą Ponków. Wielu z was wyrosło już z gimbusiarskiego humoru, wielu jeszcze w nim tkwi, podobnie jak ja. Jeżeli jednak chcielibyście obejrzeć coś zupełnie innego, coś odmiennego, coś, co może czasami was rozbawi, a czasami zmusi do refleksji, to polecam wam antologię. Pamiętacie serię Piątek? Jeżeli nie, to koniecznie wpiszcie tą frazę na YouTubie. Jeżeli tak, to poczujecie się jak w domu i będziecie wiedzieli, jak kończy się historia postaci, którą stworzyłem ponad dekadę temu. Ściągnijcie apkę Mediakraft TV i zlukajcie wszystkie odcinki naraz, bo w sumie czemu nie? Cześć Ponkersi, z tej strony Dakann, a ja mam dla was informację specjalną. Już tej soboty w pewnym mieście o nazwie Giżycku, możecie sobie wygooglować, odbędzie się specjalne show, a mianowicie McDonald's Quality Roadshow, na którym będą pokazywane technologie McDonald'sa, będą darmowe burgery i wiele innych fajnych atrakcji. Także jeżeli jesteście w Giżycku albo gdzieś w pobliżu, to koniecznie wpadajcie, ponieważ będę tam obecny ja oraz, uwaga, treble Dominika. Wpadajcie, bądźcie z nami, bo co jak co, ale ja wciąż mam smaka na maka. Uhuhuhu.